Ten przepis jest dziecinnie prosty, ale warto przestrzegać paru prostych zasad, aby uniknąć zakalca. Jest pulchniutkie, mięciutkie i idealne na słodkość. W tym filmie pokażę Wam krok po kroku, jak zrobić to pyszne ciasto. Ja mojego rabarbaru nie obierałam, po prostu odcięłam końcówki, umyłam i teraz pokroję go na mniejsze kawałeczki. Rabarbar kroję na 1-centymetrowe kawałeczki i odstawiam na później. Mam tutaj dwie miski. Do jednej będę wsypywać składniki suche, a do drugiej składniki mokre. Wsypuję 300 g mąki, 150 g cukru oraz pół łyżeczki proszku do pieczenia i pół łyżeczki sody oczyszczonej. Jeśli nie macie sody oczyszczonej, to zastąpcie ją dwiema łyżeczkami proszku do pieczenia. Całość mieszam widelcem, aby równomiernie rozprowadzić sodę i proszek. I czas na składniki mokre. Dodajemy 150 g kefiru. Jeśli nie macie kefiru, to możecie go spokojnie zastąpić maślanką albo śmietaną 18%. 150 g oleju oraz wbijamy 3 jajka. Całość mieszamy widelcem bardzo dokładnie, tak aby wszystkie składniki się ze sobą dobrze połączyły, tak aby nie było widać śladów oleju. Bo jak olej się chociaż troszkę nie rozmiesza, to wyjdzie nam zakalec, a tego byśmy nie chcieli. Masa ma wyglądać w ten sposób. Nie jest super jednolita, ale najważniejsze, że już nie ma tutaj oleju. Składniki suche oraz mokre łączymy ze sobą. Na tym etapie ważne jest, aby składniki mieszać bardzo krótko, tylko do momentu, aż mąka przestanie być widoczna. Spójrzcie, jak to robię. Zagarniam tą mąkę od spodu do góry i w ten sposób mieszamy. To już jest wymieszane ciasto. Może mieć grudki i nie będzie jednolite i to jest ok. Nie mieszajcie za długo, bo jeśli będziecie mieszać zbyt długo, to ciasto wyjdzie albo za twarde, albo za kalcowate. Ja używam formy kwadratowej 22 cm. I bardzo delikatnie wyrównujemy.
I posypujemy rabarbarem. Ja użyłam tutaj około 250 gram. I teraz, chudaczki, kolejna ważna zasada, aby uniknąć zakalca, masę wkładamy od razu do piekarnika i ciasto najlepiej włożyć na środkową półkę piekarnika, tak aby równomiernie się upiekło i z góry, i z dołu. Piekarnik ustawiłam na 180 stopni w opcji góra-dół i ciasto będzie się piekło około 40-50 minut, w zależności od tego, jaką formę wybierzecie. Ja wybrałam taką o wymiarach 22 na 22 cm. Jeśli wybierzecie większą formę i wasze ciasto wyjdzie niższe, to czas pieczenia będzie krótszy. Natomiast jeśli wybierzecie mniejszą formę i ciasto wyjdzie wyższe, to czas pieczenia będzie dłuższy. Bez względu na to ciasto musi się piec do suchego patyczka. Gdy ciasto już troszkę ostygnie, ale będzie jeszcze lekko ciepłe, to uwalniamy je wtedy z formy. A gdy nam się ciasto już całkowicie ostudzi, to posypujemy je wtedy cukrem pudrem. To co, lećcie po rabarbar i działamy!